Zadanie trzydzieści jeden kropka dwa, maj dwa tysiące dwudziestego trzeciego, zadanie za dwa punkty. Właściciel pewnej apteki przeanalizował dane dotyczące liczby obsługiwanych klientów z trzydziestu kolejnych dni. Przyjmijmy, że liczbę L obsługiwanych klientów n tego dnia opisuje funkcja L od n równa się minus n do drugiej plus dwadzieścia dwa n dodać dwieście siedemdziesiąt dziewięć, gdzie n jest liczbą naturalną spełniającą warunki n większe bądź równe od jeden i jednocześnie mniejsze bądź równe trzydzieści. Którego dnia analizowanego okresu w aptece obsłużono największą liczbę klientów? Oblicz liczbę klientów obsłużonych tego dnia. Zapisz obliczenia. Funkcja, która tutaj jest przedstawiona, jest to funkcja kwadratowa, bo tu jest potęga druga, czyli to jest funkcja kwadratowa. Wykresem funkcji kwadratowej jest parabola. Dodatkowo u nas a jest równe minus jeden, jest to liczba mniejsza od zera, stąd wiemy, że ramiona będą skierowane w dół. Czyli parabola wygląda w ten sposób. I widzimy, że parabola, ta funkcja, osiąga wartość największą w wierzchołku. A my potrzebujemy największą liczbę klientów, czyli wierzchołek ma swoje współrzędne P i Q. Czyli P jest tu, a tu jest Q. Czyli dla P mamy największą wartość Q. Więc chcąc obliczyć największą mm, liczbę klientów, którego dnia jest, no to obliczamy P, korzystając ze wzoru minus B przez dwa a. Wypiszemy sobie współczynniki. A to już wiemy, że to jest minus jeden, B to dwadzieścia dwa, a C to wyraz wolny dwieście siedemdziesiąt dziewięć. No i podstawiamy. Minus B, czyli minus dwadzieścia dwa przez dwa razy minus jeden, czyli minus dwadzieścia dwa przez minus dwa, to jest jedenaście. Ponieważ nasza funkcja ma niewiadomą n, jest określona na n, to znaczy, że n jest równe jedenaście, czyli jedenastego dnia była największa liczba klientów i ile ona wynosiła? No to jeśli chcemy wiedzieć, ile wynosiła jedenastego dnia, to wystarczy podstawić pod wskazany wzór w miejsce n jedenaście, czyli obliczyć, ilu klientów było jedenastego dnia, więc podstawiamy tutaj pod ten wzór. Więc będziemy mieć minus jedenaście do potęgi drugiej, dodać dwadzieścia dwa razy jedenaście plus dwieście siedemdziesiąt dziewięć.
Potęga druga dotyczy tylko jedenastki, nie ma wpływu na minus, więc minus przepisujemy. To będzie minus sto dwadzieścia jeden dodać dwieście czterdzieści dwa plus dwieście siedemdziesiąt dziewięć. To po dodaniu daje nam czterysta. Czyli największa liczba klientów była jedenastego dnia i wynosiła ona czterysta. Więc zapisujemy odpowiedź. Największa liczba klientów była jedenastego dnia i wynosiła czterysta. Wszystko.